Przed nami ostatnie starcie w fazie grupowej. Sebastian Kasprzak, Damian Drzewiecki i Jan Tatarowicz.
Wspominałem, że będzie grubo?
<laughs> Dosłownie i w przenośni. Sebastian Kasprzak i Damian Drzewiecki.
Mój idol. Osobowość, ale kapitalny sportowiec.
Zobacz, on ma luz, a Damian Drzewiecki wpatrzony w pierwszą przeszkodę.
Ja nie wiem, czy Sebek potrafi inaczej, ale teraz przyjdzie mu rywalizować z Damianem Drzewieckim, który na strzała, na raz przechodzi chwiejne łódki.
No tak, troszkę stracił tutaj Sebastian Kasprzak. Damian Drzewiecki oczywiście faworyt tego starcia, natomiast też Damianowi czasami zdarza się dekoncentracja, zdarzają się błędy i jedziemy dalej. Kasprzak goni drzewko.
Damian Drzewiecki kończy wspinaczkę i teraz e, nie popełnić błędu na tańczących kamieniach. Przypominamy, że tańczące kamienie w wielkim finale na różnych poziomach i troszeczkę bardziej rozchwiane. Motylki, motylki Drzewieckiego już jest na drugim. Będzie robił co może Sebastian, ale będzie ciężko dogonić już teraz jednego z braci Drzewieckich.
Ale pamiętajmy, że tę grupę uzupełnia nie kto inny jak Janek Tatarowicz.
Chciał Sebastian Tatara, to sobie go wykrakał.
Wykrakał, tor zaliczy Sebastian Kasprzak, zmęczony już, ale na pewno pod tę krzywą, jakie on ma szybkie nóżki, niewiarygodne.
Tak, to jest niewiarygodne, nie? Pyk, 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 pyk. Jest.
Strasznie wysportowany, naprawdę.
sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, ale przynajmniej dwa metry piętnaście charyzmy.
A co Sebastian Kasprzak je przed treningiem?
Schabowego z ziemniakami.
Poważnie?
Jeżeli chcecie się upewnić, to odpalajcie naszą aplikację. Tam oprócz takich ciekawostek wiele konkursów dla was.